Siema, tu NightshroudTCG i jak widać, jednak wróciłem do Dragon Balla, trochę jednak y, zrewidowałem swoje poglądy na temat całkowitego zarzucenia Dragon Balla. Mamy tu świeżutki set y, Critical Blow, który wyszedł y, dzisiaj albo wczoraj przynajmniej, pojawił się <clears throat> w sklepie, y, do którego chodzę i w którym kupuję karty. Y, I co możemy w nim znaleźć ciekawego? Przede wszystkim oczywiście i chyba najpiękniejszy God Rare, jaki do tej pory wyszedł, czyli Super Saiyana Gogeta. Niestety ten God Rare ma jeden duży mankament, czyli tony tekstu, które zawalają piękny art, jakby nie patrzeć, jest, jest po prostu genialny. Najlepiej wyglądający God Rare, zdecydowanie, prawdopodobnie najlepiej wyglądająca karta z Dragon Ball Super Card Game w ogóle, przynajmniej dla mnie. I co? Oprócz tego, jak widać na coverze tego premium packa, możemy tutaj trafić na przykład Gohana Blanco i no, <laughs> Gohana Beast. No i na to właśnie liczę, że może trafi się jakiś Gohan, Bla <laughs> Gohan Blanco, Gohan Blanco, że trafi się jakikolwiek właśnie Gohan Beast w wersji holo i mamy tutaj też promki w postaci, dwie promki w postaci Super Saiyana trzy Gotenksa, które są gwarantowane, także zaraz je sobie obejrzymy. Muszę oczywiście najpierw pierwsze co zrobić to przeciąć taśmy, które zabezpieczają premium packa przed otwarciem niepowołanym. W momencie, kiedy jest, no, wisi gdzieś na wystawie, wiadomo, nikt nie chce, żeby mu tam ktoś zwinął promki chociażby albo boosterki. No i tak. Tak to się prezentuje. Pokazuję w całości moment otwierania. Tutaj mamy tak, yy, promeczki. Super Saiyan trzy Gotenks, Flying Fists. Yy, pff, czy jest sens to otwierać? Otworzę to później. Widać tą kartę dosyć dobrze, także nie wiem, czy jest, czy ma to jakiś większy sens. Yy, natomiast tak, same się wszystko. Same boosterki prezentują się tak. One są generalnie w kolejności, <laughs> już się ustawiły w takiej kolejności, w której bym chciał, czyli od najfajniejszego Broly'ego do najmniej fajnego, czyli tam dziadka Gohana.
I właśnie w takiej kolejności jak zwykle zaczniemy od tego najmniej fajnego. Według mnie oczywiście. Ile ludzi, wiadomo ile ludzi, tyle gust, no, tyle opinii. E, aha. W tym secie po raz pierwszy mamy do czynienia z kartami, które są e, tak wyprofilowane poziomo, powiedzmy. I e, szczerze mówiąc nie mogę tutaj e, uniknąć konotacji z kartami Chio, które dokładnie miały ten sam e, sposób progresji, czyli najpierw karty, takie standardowe karty postaci, a tutaj mamy jakieś karty lokacji chociażby. Tam były karty walk, ale no tutaj mamy akurat Demonic Blade, czyli jakby item, którego używa Janemba. No i tak, też dopiero w którejś tam serii wyszły te poziome karty, także <laughs> co ciekawe właśnie jest tutaj właśnie to, to odniesienie, powiedzmy, zupełnie przypadkowe, jestem pewien, ale jednak dosyć ciekawe, że karty Chio miały bardzo podobnie. Videl, Dedicated Mother, Paragus, Strategist, Paragus z Zetki, czyli ten lepszy, Hachimaru, <laughs> to jest z filmu Dragon Ball Super Super Hero, Few, z Dragon Ball Heroes oczywiście, Son Goten, Upa z Dragon Ballka, Dormant Super Warrior, Broly, ten normalny Broly. Tutaj mamy Ultimate Piccolo i Gamma One, New Hero created by doktor Hedo. Fajny, fajna sprawa. Super Saiyan Broly'ego, Glacial Awakening i o, i Super Rare Gogeta Sparking to Utmost Limit, czyli już od razu mamy coś fajnego. Jest to Super Rare, Super Saiyan Gogeta. Cóż, by, powiedzmy, że byliśmy stosunkowo blisko trafienia God Rare'a, ponieważ Gogeta Super Saiyan właśnie też może się trafić jako God Rare. Na razie go tutaj odłożę. I, i, i. Ten Broly powinien być holo, ale nie jest. Co ciekawe, nie jest. E, dobra, lecimy dalej z otwieraniem. <laughs> O, lekki problem tutaj był, ale szybko został zażegnany. I tutaj mamy znów, pierwsza jest karta pozioma Gigantic Meteor of Destruction. E, bardzo fajnie wygląda. Jest to e, karta z perspektywy Broly'ego oczywiście. No, bardzo ciekawa, ciekawy art, ciekawy sposób przedstawienia akcji, ale no, art pozostawia trochę do życzenia, jak dla mnie ten art style, w którym zostało to narysowane, nie do końca mi się podoba, ale pomysł ciekawy, pomysł ciekawy. Son Gohan. O i coś tutaj fokus traci, dobrze. Unfaltering Power, Son Gohan, Son Gohan i Haya Dragon.
Tutaj mamy doktora Hedo z Dragon Ball Super Super Hero, Janembe w pierwotnej formie, znaczy tej takiej pierwszej formie. Haya Dragon, Barrier Round Check-in, <laughs> Barrier, Barrier Round Check-in Station. Tutaj mamy Pan, Son Gohana Close Call, Crystal Gazing, czyli tutaj um, jak ona się nazywała? Baba, tylko że chyba jakoś jeszcze powinienem coś tam powiedzieć przedtem. E, przypomina mi się tylko polska wersja, wolałbym jej nie wypowiadać. Tutaj mamy Holo Son Gotena, Super Saiyan Son Gotena i Fortune Teller, Fortune Teller Baba. No dobra, powiedzmy, że może być Fortune Teller. No cóż, tu nic, tutaj nic ciekawego nie było, ale dobra. Już mamy przynajmniej super, więc jest to pewne kopium, ale już coś się trafiło, także powiedzmy, że zupełnie stracony ten opening nie jest. Super Saiyan Broly. E, tak, tutaj mamy kartę poziomą Soul Punisher, The Cleansing Light, czyli super atak e, Super Saiyana Gogety e, przeciwko Janembie i no wygląda to akurat tutaj, nie mam, nie mam absolutnie nic do zarzucenia art style'owi, wygląda to bardzo fajnie. Janemba, Paragasi Broly, tutaj mamy Fu, Żółwiego Pustelnika, tutaj mamy Borę, czyli ojca Upy, Super Saiyana Songo, Songo, Songotena, Songohana, Pan, Glimpse of Strength i mamy Holo Paragasa The Strategist. Bardzo fajnie wygląda ta karta e, Paragas. Hmm, chyba go nie mam jeszcze w żadnej wersji holo, jest to karta common, ale art jest na tyle ładny, że na pewno znajdzie się w klaserku. I Janemba. A jeszcze coś jeszcze jest, o to bardzo ciekawe, bo z reguły jest tak, że jest holo, karta reverse, potem jest karta holo, która się trafiła, albo karta taka super rare, albo special rare, a tutaj mamy, tutaj mamy jakiś błąd chyba w dystrybucji kart w maszynie, ponieważ trafiła się to i jeszcze do tego trafiła się, trafił się super rare, Super Saiyan Son Gohan i Super Saiyan Son Goten. Battle Ready wygląda nieziemsko, naprawdę super ta karta jest i <laughs> zrobiła, absolutnie zrobiła ten opening. Na pewno trafi gdzieś tam do jakiegoś shortsa. Tym bardziej, że co ciekawe, pojawił się nam tutaj jakiś taki błąd w dystrybucji kart do boosterków, także Zawsze jest to ciekawe, kiedy się trafi na coś takiego. <laughs> Oczywiście wolałbym innego rodzaju zaskoczenie, takie jak na przykład God Pack, ale a dla niewtajemniczonych God Pack to jest paczka, w której jest bardzo dużo kart holo. <laughs> Się po prostu trafia ileś tam, właściwie wszystkie karty są holo i tylko raz mi się coś takiego trafiło, ale jest to niezmiernie miłe, kiedy się coś takiego trafi. Jest bardzo dużo fajnych kart wtedy naraz, od razu. Great Saiyaman. Sekundka, jest. Great Saiyaman Protecting Worldly Life. I mamy kartę boczną. Battle with the Red Ribbon Army. I to jest tak, <laughs> zza okularów Gohana. Mm, Broly, Lone Warrior. Tutaj mamy Dracula Mana, Challenging Warriors, e, wojowników, For-, Fortune Teller Baby, e, doktor Hedo, Suke-san, Challenging Warrior, też, e, też jeden z tych wojowników. Jak widać, nic tutaj nie ma, a to, nie, a to dlatego, że ten wojownik jest po prostu niewidzialny. Jaguar's Island, Super Saiyan Gohan i Pan, Strong Father and Daughter. I tu mamy Corina, Teacher of Fighting. Few oczywiście, Eliminating a Nuisance. Mamy tutaj o, e, Self-Destruction Attack, e, Gamy drugiego, Suicide Attack Departure. Z e, Super Hero oczywiście i no i nic takiego. Son Goku, Days of Adventure. E, nie mogę powiedzieć, że, że to nieudany opening. Zdecydowanie mamy dwa super rare'y tutaj. E, jest to naprawdę bardzo dobry wynik, szczególnie że są to super rare'y z Dragon Ball Z, czyli oczywiście najlepszej serii Dragon Balla. I są to naprawdę bardzo, bardzo ładnie wyglądające super rare'y. Absolutnie mi się podobają. Są, no, na pewno będą zdobić mój klaser, będą ozdobą mojego klasera. Także tak wyglądało e, otwieranie kart z najnowszego setu Dragon Ball Super Card Game e, o tytule Critical Blow. Oczywiście możecie liczyć na więcej openingów, prawdopodobnie z tego setu też, chociaż najbliższy pewnie nie będzie z Dragon Balla, ale zobaczymy. Tymczasem jak zwykle, jak zwykle najlepszego i do następnego.